Witam, z tej strony Eliash. Dzisiaj usłyszycie smutną historię powstawania jednego z najbardziej obiecujących i najbardziej zmarnowanych projektów, z jakimi spotkałem się w ostatnich latach. A tak naprawdę to nie. Jeśli po raz pierwszy w życiu słyszycie o Yandere Simulator, jest to dość kontrowersyjny tytuł, tworzony przez jeszcze bardziej kontrowersyjnego twórcę, przedstawiającego się jako Yandere Dev. W sieci znaleźć można dość dużo filmów wyjaśniających mroczne sekrety tej dość niepokojącej osoby. Pozwoliłem sobie też obejrzeć kilka recenzji dema Yandere Simulator i każda z nich była z góry nastawiona negatywnie, właśnie przez fakt tego, kto ją tworzył. Ja jednak nie będę nic opowiadał o Yandere Devie. Jeśli nigdy o nim nie słyszeliście, a chcecie, to poszukajcie informacji na własną rękę. Ja chciałbym zrobić to, czego innym się nie chciało, czyli odciąć negatywne emocje, próbując obiektywnie ocenić, sam produkt. Samo Yandere Simulator to produkcja opowiadająca o młodej psychopatce, fatalnie zakochanej w chłopaku, który z nieznanych powodów wzbudza zainteresowanie masy innych dziewczyn. Protagonistka, chociaż raczej antagonistka, zamiast wyznać miłość swemu senpajowi, woli po prostu pozbyć się wszystkich 10 rywalek. Na załatwienie każdej z nich ma tydzień, w czasie którego poza snuciem swych intryg chodzi do szkoły, ucząc się czy poznając rówieśników. Udostępnione demo ma przekonać niezdecydowanych graczy do tego, by wesprzeć dalszą produkcję i umożliwić wydanie pełnej wersji. Demko pozwala na rozegranie pierwszego tygodnia, w czasie którego pozbyć się mamy Osany, pierwszej dziewczyny próbującej zdobyć serduszko senpaja. Gra teoretycznie robiona jest głównie przez samego Yandere Deva, ale w projekt zaangażowanych jest ponad 80 wolontariuszy, odpowiedzialnych głównie za dubbing, muzykę, modele i grafiki. Mówimy więc już o naprawdę sporym zespole, bo niektóre studia deweloperskie, które utrzymują się z tego, że robią swoje gry, <laughs> mają znacznie mniej ludzi. A w tym przypadku mamy tytuł, który ma dopiero demo, choć jest już po 6 latach powstawania. Ciekawe jest już same sklasyfikowanie gatunku. W erze największej popularności, kiedy w zasadzie każdy większy twórca grał w Yandere, była to po prostu piaskownica o psychopatycznie zakochanej dziewczynce, która hasała sobie radośnie po szkole, mordując randomowo osoby. Jednak Yandere Dev miał dużo większe ambicje, chcąc, aby jego dzieło ostatecznie było wyzwaniem wymagającym bardzo dobrego planowania, czymś wzorowanym na Hitmanach. Inspiracje Hitmanem są widoczne w masie elementów rozgrywki, ale nie są nachalne, bo Yandere próbuje zachować swoją własną tożsamość. To jest taki miks szkolnej gry randkowej z grami o łysym zabójcy.
Agent 47, by zbliżyć się do celu, musi żonglować tożsamościami, tak by ostatecznie znaleźć się w dogodnej pozycji. Unikalnym elementem Hitmanów jest więc bycie skradanką opartą na przebierankach. Ayano, bo tak nazywa się nasza potencjalna zabójczyni, nie musi się przebierać, a jej możliwości dorwania ofiary wymagają przede wszystkim budowania swojej pozycji w szkole, gdzie znaczenie ma popularność, sieć znajomych, przynależność do klubów itd. Czyli jest to w sumie taka socjalna skradanka. Dzięki temu pętla rozgrywki na pierwszy rzut oka wydaje się całkiem nowatorska. Ważnym atutem gry ma być ogromna ilość sposobów na pozbycie się naszej rywalki w drodze do serca senpaja. I faktycznie sposobów jest mnóstwo, w tym całkiem sporo jest w stanie zaspokoić w każdego wewnętrznego sadystę. Do tego stopnia, że gra jest zbanowana na Twitchu. Wachlarz możliwości zaczyna się od utopienia w fontannie przez zmielenie w wiatraku czy porwanie, po na przykład zniszczenie reputacji albo wmanewrowanie w związek z kimś innym. Spotkałem się z zarzutem, że sposoby eliminacji nie są wystarczająco intuicyjne, ale ludzie, którzy wygadują takie bzdury, musieli nigdy nie widzieć na oczy gier przygodowych. Na pierwszy rzut oka rozgrywka zdaje się niemożliwa do wygrania bez kupowania schematów, które krok po kroku tłumaczą, co należy zrobić, by osiągnąć cel. Jeśli jednak poświęcimy minimalną ilość czasu, aby zrozumieć dostępne narzędzia, na pewno będziemy w stanie samodzielnie dokonać eliminacji bez sięgania do podpowiedzi. Może nie będą to najbardziej wyrafinowane metody, ale da się rozgrywkę zaliczyć bez, nazwijmy to, ściągawek. Poza tym nie każda technika prowadzi gracza całkowicie za rękę. Na przykład ciągle trzeba wymyślić, gdzie postawić pułapkę, którą zaproponowała podpowiedź. Większym problemem jest to, że niektóre sposoby okazują się bardzo żmudne, przez co wieją nudą. Za pierwszym razem chciałem pozbyć się ochroniarza rywalki, niszcząc jej reputację, a później porwać samą Osanę. By to osiągnąć, musiałem powiedzieć studentom ponad 300 komplementów oraz 70 razy poplotkować z nimi o ochroniarce. W szkole jest 100 uczniów. Z każdym można raz dziennie plotkować i każdemu raz dziennie powiedzieć coś miłego. Spora część gry polega więc na bieganiu od studenta do studenta, by odhaczać interakcje. Schody zaczynały się w momentach, gdy uczniaki sobie spacerowały, a ja nie byłem w stanie zapamiętać, z którymi już pogadałem, a z którymi nie. Z czasem zrozumiałem, że do plotek najlepsza jest przerwa na lunch, bo wtedy każdy siedzi na swoim miejscu, więc można sobie zrobić rundkę po szkole, zaliczając każdego po kolei, czując się jak magazynier w czasie inwentaryzacji. Ogrodniczki są, łobuzy są, naukowcy są, a radość z zabawy? Niestety dzisiaj nie przyszła do szkoły.
Trzeba przyznać, że postać później nabywa zdolności, które ułatwiają interakcję, przez co nie trzeba zaliczać calutkiej szkoły, ale i tak bywa to nie tylko nudne, ale też frustrujące, na przykład gdy zabraknie nam kilka punktów, a my krążymy szukając kogoś, z kim jeszcze nie pogadaliśmy. No frajda jak wypełnianie pitu czy rozwiązywanie testów maturalnych. Uważam, że aspekt socjalny i interakcji z rówieśnikami mogą być sporą zaletą gry, ale widać, że ktoś nie poświęcił tutaj wystarczająco dużo czasu na pomyśleniu nad uczynieniem rozgrywki po prostu atrakcyjniejszą. Głównym wyzwaniem gry jest skuteczne zarządzanie czasem. Dobrze jest to zrobione po szkole, gdy możemy wykonać tylko jedną długą czynność, jak pójście do pracy czy poczytanie mangi. Ale w szkole jest to zdecydowanie zbyt rozwleczone. NPC mozolnie kręcą się bez celu, a my marnujemy czas na wtórne pogaduszki. Moim zdaniem wystarczyłoby tylko skrócić czas przerw, podnieść siłę plotek i komplementów oraz wprowadzić globalną blokadę ilości dostępnych interakcji. Na przykład, nie wiem, do 10? Może wtedy nie byłoby to aż tak rozwlekłe. Na ten moment bywa fajnie na początku, ale szybko zamienia się to w irytujące bieganie za punktami. Ale to nie jest jedyny aspekt gry, gdzie widać brak doszlifowania elementów, tak by śmigało się po nich z uśmiechem na ryjcu. W Hitmanie wielką zaletą są świetne projekty lokacji, które no aż miło zwiedzać. Dosłownie można poczuć się jak na wakacjach. Niestety przy lokacjach odwiedzanych przez Łysolka, no szkółka Yandere wygląda jak dom z pudełka po butach, gdzie jedynym meblem jest opakowanie po zapałkach. Po grze po prostu widać zerowy budżet. Choć jedna rzecz w kwestii designu dała się naprawdę nieźle. W szkole jest 100 uczniów, a dzięki podziałowi na kluby udało się ich uczynić no całkiem ciekawymi. Każdy się czymś charakteryzuje, więc po kilku dniach naprawdę można odnieść wrażenie, że chodzi się do szkoły, gdzie każdego się kojarzy. Chyba tylko członkinie klubu ogrodniczego są do siebie wzajemnie zbyt podobne. Resztę nieźle przemyślano i nawet w obrębach klubów każdy się czymś odróżnia od reszty. Szkoda tylko, że jedynie garstka uczniów ma swoje indywidualne misje. Z drugiej strony 99% questów to taki typowy FedEx, gdzie trzeba pójść, znaleźć coś i odnieść. Nie podejmuje się tutaj żadnych decyzji. Jedynym wyjątkiem jest dziewczyna, która prosi, by spróbować ograć grę, która znajduje się na porysowanej płycie. Pomysł fajny, ale minigierka była ledwo grywalna. Trochę to dziwne, bo inna minigra, polegająca na rozdawaniu jedzenia jako kelnerka, no jest już całkiem znośna. Nie mówię, że jest idealna, bo tam też trochę brakuje, no ale jest grywalna. Największym rozczarowaniem, jeśli idzie o funkcjonalność, jest tak zwane Yandere Vision, czyli element, który pojawia się w prawie każdej współczesnej grze. Bo twórcy tak bardzo boją się, że gracze nie poradzą sobie z ich grami, no że dodają tego typu podpowiedzi. I można tego nie lubić, ale jeśli ktoś naprawdę narzeka na ten element, to pewnie nie pamięta, że w latach 90.
Ludzie większości gier nie kończyli dlatego, że dochodzili do miejsca, w którym po prostu nie wiedzieli, co zrobić. Bo na przykład nie potrafili dostrzec jednego interaktywnego elementu. No więc to jest taki owoc naszych czasów, by ludzie nie odchodzili od gier, bo nie wiedzą, co robić. Ale wróćmy do Yandere, bo tutaj ten element jest po prostu zrąbany. Główna bohaterka przenosi się na inny poziom percepcji, dzięki któremu powinna móc zlokalizować swoją rywalkę, senpaja, okolicznych NPC-ów, czy właśnie interaktywne obiekty. Ale słowo powinno idealnie oddaje problem. Jest to tak źle zaimplementowane, że Yandere Vision nie wygląda jak pomoc dla gracza, tylko cholerny żart. W grze naprawdę potrzebna jest możliwość, by szybko namierzyć rywalkę. Ale niestety ten system obok skutecznego nawet nie stał. Jest cholernie nieprzejrzysty i w zasadzie gówno wart. Szkoda, bo gra posiada masę instrukcji o różnych mechanizmach, a nie daje tego, co jest najbardziej potrzebne, czyli przejrzystości rozgrywki. Przydałoby się na przykład, aby podczas korzystania z YamVision albo patrzenia przez kamerę telefonu gra pokazywała nas, z którymi uczniami wyczerpaliśmy już limit interakcji, albo którym zrobiliśmy już zdjęcia majtek. W tym momencie musimy co chwilę zaczepiać te same osoby, albo ciągle wertować listę studentów. Zresztą w liście studentów też brakuje możliwości wyszukiwania po imieniu, co uwiera jak oszczep wbity w plecy. Co bywa naprawdę wkurzające, zwłaszcza gdy próbujemy być humanitarni i gra oczekuje od nas, że będziemy po prostu z każdym rozmawiać, więc stara się, że spotykamy tego samego studenta kilka razy, bo na początku jeszcze ich nie rozróżniamy. I niby gra zawiera elementy RPG, gdzie nasza postać się rozwija, więc w kolejnych tygodniach te powtarzalne elementy mogą już tak nie uwierać, ale nie jest to szczególne pocieszenie. Pierwszy tydzień jest kluczowy, by zainteresować gracza, więc nie powinien się dłużyć, a pod tym względem no, bywa naprawdę ciężko, a raczej naprawdę nudno i frustrująco, bo nie mówimy tutaj o poziomie trudności, który wcale nie jest aż taki wysoki. Jeśli już wspomnieliśmy o majtkach, to spotkałem się z dużą ilością niesmaku, że w grze jedna z najczęstszych aktywności polega na robieniu zdjęć dziewczęcym majteczkom. Z jednej strony rozumiem zniesmaczenie tym żenującym elementem, ale jako były mangozjeb uważam, że nie jest to aż takie straszne, bo w anime dowcipy o majtkowym fetyszu są po prostu standardem. Więc nie rozumiem, w imię czego miały być cenzurowane w grze mocno zakorzenionej w takiej stylistyce. Ja już jestem dużym boomerem i teraz śmieję się z żartów o jedzeniu sąsiadów, zamiast zacieszać na myśl o damskich majteczkach spadających z nieba w pierwszych tomach Dragon Balla. Mimo wszystko akceptuję ten motyw, a ludziom, którzy kruszą o niego kopie, sugeruję, by nie brali się za recenzowanie czegoś, czego po prostu nie rozumieją. Krytykowanie gierki z anime za majteczki to jak narzekanie na samochód, bo ma silnik, a powinien łańcuch i pedały. Niby można, ale serio? Ale dobra, jesteśmy już na tym etapie, gdy mówimy o żenujących erotycznych żarcikach z najniższej półki, więc kontynuujmy. W grze są przynajmniej dwa zadania, które obracają się wokół za dużych biustów uczennic. I naprawdę czuję się niekomfortowo, recenzując dziewczęce biusty, ale dlaczego te modele są takie brzydkie?
Skoro narzędzie skalujące rozmiar biustu sprawia, że wyglądają one aż tak odrażająco, to może naprawdę warto byłoby się ogarnąć i nie pchać suwaka maksymalnie w górę. Ja rozumiem, że modele niby mają jeszcze być poprawiane, no ale błagam, miejmy jakieś standardy. Zresztą wizualnych oraz gameplayowych błędów jest tutaj nieskończoność. Większość jest zabawna, jak chociażby fakt, że gra daje nam możliwość zrobienia łysego senpaja, ale niestety twórca założył, że nikt łysolka nie wybierze. Ja jednak bardzo lubię kształtne czachy, za co w końcowej scenie zostałem ukarany widokiem senpaja po amputacji mózgu. Inne błędy są irytujące, ale wciąż zabawne. Zobaczcie sobie, jak Osana zapomniała wstać z krzesełka, więc do swojej szafki pojechała na wyimaginowanym skuterku. Niestety przez ten błąd nie załadowała jej się kolejna interakcja, więc gdybym miał w stosunku do niej jakieś plany, to byłbym bardzo, bardzo zły. Niestety w grze zdarzają się też błędy skandaliczne. Dotyczą one przede wszystkim systemu zapisów. Przed save'em wyświetla nam się ostrzeżenie, że to tylko demo i zapisy mogą działać źle. Serio? Po 6 latach tworzenia tej cholernej gry nie da się jej poprawnie zapisać? Na wszystko co święte i nieświęte. Jak to jest do cholery zaprojektowane? Najgorsze jest to, że ten kretyński komunikat nie kłamie i zapisy naprawdę są osrane jak bobas po kaszce na przeterminowanym mleku. Wczytując grę, bierzesz udział w loterii i nigdy nie wiesz, czy pojawi się w zapisanym miejscu, czy będzie ten sam dzień, ta sama godzina, ani nawet jakie będziesz miał przy sobie przedmioty. Większość itemów po prostu znika, a czasem pojawi się jakiś ekstra. Ba, czasem w ramach prezentu się zdarza, że gra zalicza nagle jakiegoś questa, którego nie zdążyliśmy ukończyć. Może też ukraść trochę punktów, albo zmodyfikować poziom reputacji. Jeden prosty zapis, a tak wiele bugów. Dobrze, Eliash, spokojnie. Trawa jest zielona. Spokojnie, Eliash. Trawa jest czerwona od krwi twoich wrogów. Uff. Dobra. Niby w grze jest możliwość zresetowania dnia, przez co uszkodzony plik z zapisem nie powinien aż tak boleć. Ale przez mozolność wszelkich interakcji, jeśli na koniec dnia zepsuje nam się zapis, to człowiek już nie ma ochoty resetować, tylko chce odinstalować tego bubla z dysku. No bo serio, będziesz powtarzać 100 interakcji z uczniami tylko po to, żeby dowiedzieć się, że na koniec dnia to jednak nie był błąd zapisu, tylko błąd gry samej w sobie i znowu musisz resetować dzień albo tydzień, zaczynać wszystko od nowa? No litości! Nie, miałem być spokojny. Cisza i spokój na oceanie. Cisza i spokój, bo wszyscy już utonęli. Uff, dobra, już się nie denerwuję. Problemem są też ciągle spadające klatki. Gra od czasu do czasu zupełnie bez powodu potrafi uznać, że to jest ten moment, gdy powinieneś grać z 5 klatkami na sekundę.
I to nie jest przejściowe. Po prostu gra przechodzi w takie slow motion. I teraz zaliczcie sobie w matrixowym stylu na przykład 30 interakcji, po to by podbić sobie reputację po tym, jak gra zepsuła zapis, zmuszając do powtarzania dnia. O niczym innym nie marzyłem po tym, jak odpaliłem sobie gierkę, by się trochę pobawić. Stan techniczny tej niby produkcji sprawia, że wszelkie komplementy, jakie powiedziałem na jej temat, możecie uznać za nieważne. Bo nawet jeśli gra wciągnie czy dostarczy chwili zabawy, to ilość kluczowych błędów sprawia, że klasyfikować ją można jako soczystego, śmierdzącego kałem krapa. W Energik spokojnie mógłby Yandere Deva wysłać na galerę. Zepsutą, klatkującą galerę, która zawsze na koniec dnia cofałaby się do punktu startowego. Gra ma prawo mieć błędy, zwłaszcza taka, która tworzona jest przez małą, niedoświadczoną grupkę. Nawet gry tworzone przez duże studia to potrafią mieć błędy. Pierwsza z brzegu gra, Hitman. W ostatniej misji zdarzyło mi się zabić cel tylko w taki sposób, że pogłuszyłem typa, on tak zragdolował, że wpadł do oceanu i utonął. Zresztą z Simsami nie jest lepiej. Ta gra jest kopalnią wszelkiego rodzaju bugów. Ale tam przynajmniej save'y działają. Jednak gdy błędy przestają być zabawne, a zaczynają odbierać rozgrywce sens, to wiedz, że coś się dzieje. Dzieje się gra skopana u swoich fundamentów. Znając tempo, w jakim Yandere Simulator jest tworzone, obawiam się, że błędy te nie zostaną naprawione nigdy. Albo za dobrych kilka lat. Dlatego jeśli miałbym tę grę oceniać w skali od 1 do 10, to dałbym jej drzewko kwitnącej wiśni oraz linę, po to, by mogła się na tym drzewku powiesić. Jeśli jednak gra jakimś cudem doszłaby do poziomu grywalności, to zasługiwałaby na dużo lepszą ocenę. Bo jeśli idzie o sam koncept rozgrywki, to nie jest on zły. Wręcz przeciwnie, brzmi i wygląda naprawdę imponująco. Choć wymaga jeszcze wiele pracy na poziomie dopracowania wszelkich szczegółów, tak by wywalić wszystko, co zaburza tempo rozgrywki. I w sumie dlatego jestem tak bardzo zły, bo potencjał widzę naprawdę duży. Są w grze momenty, gdy bawiłem się naprawdę nieźle. Niestety w znacznej części możliwości zostały zmarnowane i to przez naprawdę elementarne błędy. No i tak mamy to, co mamy. Dużo obietnic podane na posrebrzanej tacy wraz z perfumowaną porcją wymiocin, które kiedyś pewnie były wytwornym daniem. Smacznego! Jestem ciekaw, czy wy ogrywaliście demo Yandere Simulator. Jakie jest wasze zdanie o tej produkcji? Przede wszystkim pytam o samą grę. Rozmowę o samym Yandere Devie po prostu sobie darujmy. Nie jest tego wart. Jeśli film wam się podobał, to trzeba odprawić dziękczynny rytuał, polegający na odbiciu pod filmem swojego kciukaska górnego. No i jeszcze możecie udostępnić film znajomym. A jeśli chcecie, aby takich materiałów było więcej oraz częściej, to zapraszam na mojego Patronite oraz kupowania gadżetów z naszego sklepu. Linki macie w opisie. Tymczasem z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Mam nadzieję, że już niedługo. Pa!